Halo, halo, kłania się Stachu. Witam w kolejnym odcinku Cyberpunka. Kontynuujemy naszą przygodę związaną z czyszczeniem mapy, czyli wykonywaniem wszelkich możliwych zadań pobocznych, większych, mniejszych itd., itd. W trakcie któregoś z zadań wcześniejszych wpadło nam podejrzenie cyberpsychozy, litera prawa. Nie wiem, kiedy to wpadło. Miałem, że tak powiem, w zestawie zadań w dzienniku, więc mówię, zrobimy. Przeniosłem się na miejsce, to jest tutaj taka mniej więcej południowo-zachodnia część Night City. Mamy naszego cyberpsychopatę. Co to mi tutaj? Wiadomo, zlikwidować, zneutralizować i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, no, lecimy. Zapraszam do oglądania, do zostawienia łapki w górę pod filmem, komentarza, no i będziemy coś tutaj działali. Trzeba uważać, żeby nie przejechał nas żaden samochód, bo no tak niewskazane. <laughs> Niewskazane. Oj, Regina?
Paru korpów z ZTH-u weszło do warsztatu, nikt nie wyszedł. To rodzinny biznes podobno ostatnio mocno podupadł. Na mój nos właścicielom puściły nerwy, a wiesz, że ja się rzadko mylę.
No dobrze. To teraz tak, teraz jeszcze wiadomość. Okej. Mina. Kurde, mina. Naruszenie protokołu oczywiście, bardzo chętnie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie. 1C, 1C, 55, 1C. 1C, 1C, 55, 1C. Jeszcze, kuźwa. 1C, 1C, kurna. C, 1C, 55, 1C. C, kurde, do niczego to nie pasuje. Gdzie są E9? Ojojoj. Ojojoj. 1C, 1C. 55, 1C. Jak to tu przypiąć teraz? C 55. Kuźwa, tu nic do niczego. Jest. C1C 55 1C.
Okej, może tak by weszło. 1C, 1C, 55, 1C. Dobra, zobaczymy. 1C, 1C, 55, 1C, 1C, 9, 9. Dobra, wchodzi. Ok, cyberpsychopata już tam gdzieś w tle został osłabiony. Mina, tryb sojusznika. O kurde, tu tych min jest więcej. Czekajcie, to trzeba... Dobra, tutaj już jest mina na trybie sojusznika, ale tu jest druga mina. Ojej, ojoj, ojoj, oj. Następna mina. Tutaj, kurna, jeszcze dwie miny na gruncie. Ej, tu, kurna, widzę lepszy teren jest. Ja pierniczę. Tu jeszcze jest mina. Tryb sojusznika. Co ten uszkodzony samochód może coś nam może pomóc? Nie może nam pomóc. Dobra. Tu już jest na trybie sojusznika. Tu jeszcze jest mina. Dobra, niechby tak to było. Tu już jest tryb sojusznika. To już jest załatwione. Dobra, czyli tu troszeczkę można przejść, ale o Jezus Maria, tu jest kurna mina na minie. Ale jazda. Tu jest kurna mina na minie, masakra. To już jest załatwione, to już jest załatwione. I kurde, tryb sojusznika, trzeba się schować troszeczkę, żeby on nas nie widział na razie, bo trzeba się tymi minami zająć. Ja pierniczę, tu jest kurna... Ja pierdykam, no kaszana w cholerę. Jeszcze gdzieś coś? Kurna, no cuda. Nie, naruszenie protokołu już tutaj nie zadziała, trudno. Szkoda. Tutaj jakieś drzwi, czy tam brama. Zwał jak zwał. Tam się pan kręci jakoś kurna dziwnie. Tu trzeba jakoś kurna do tego bardziej metodycznie podejść, bo jest kurna... O, tu jeszcze jedna mina. Ja pierniczę, co to tu się wyczynia?
Okej, no przecież... Ale jest jazda. To trzeba jakoś, kurna... Sam nie wiem jak. Kurna, poszedłbym na górę. Ale tam też są miny. Dobra, okej. Chyba z góry trzeba będzie go... Ale jest, kurde... Dobra. Tutaj poszło. Trzeba, kurna, naprawdę każdy krok... Na każdy krok trzeba uważać. Ja pierdzielę. Dobra, tutaj nie ma. Tutaj można wskoczyć. Kurna. Tu jest jeszcze mina. No masakra. Oj, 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 tu druga. Tu już chyba mogę. W miarę bezpiecznie. Dobra, tu jest ok. Tu chyba nie ma. A nie, jest. Kurde, też jest mina, ale numer. Dobra. No, co jest? Aha, bo nie ten guzik. Tryb sojusznika, dobra. Kurna, co tu się dzieje? Tam jeszcze jest mina. W sumie te miny na dole laserowe, wszystkie ogólnie to jest, jakby je wziąć na tryb sojusznika, to jest dobra rzecz, bo on się może na nie nadziać. No nie? Dobrze myślę? Chyba dobrze. Tu ktoś sobie leży. Martwy korp. Niech mu będzie. Tu już miny są raczej wszystkie. Chyba są wszystkie już przejęte. Jeszcze zobacz. Kurde, tu muszę uważać. Przejęte, przejęte. Ja pierniczę, co to tu się wyczynia? Dobra, min laserowych chyba tutaj nie ma na dachu, tylko są zwykłe takie naziemne. Tutaj jest jeszcze tryb sojusznika, bardzo proszę. Niech on sobie łazi. W końcu się nadzieje na którąś z tych min. Tu jest jeszcze mina, dobrze. Tryb sojusznika, bardzo fajnie.
Tu jest jeszcze mina. A nie, to już ją załatwiłem, dobrze. Ale tu jest jeszcze mina.
N カードは乗客の安全
No masakra.
ご利用は自己責任でお願いいたします。
No masakra. Czekajcie, a jakby zrobić inaczej? Ekwipunek. Karabiny. W końcu mam tą snajperkę. Snajperka ma obrażenia jakie ma. Szybkostrzelność tej snajperki jest tragiczna, ale obrażenia są kurna zacne. Zrobimy tak. Gaston Phillips, co jest? Nie mogę? Damy mu na przegrzanie. Korzystając z przerwy, damy mu drugie przegrzanie. Oj, nie trafiłem. Okej. Udało się. Dobrze, wobec Wpadł nam punkt atutu, bardzo fajnie. Wobec powyższego wracamy do naszego karabinu standardowego. Tu już można sobie broń schować, nie będzie nam raczej potrzebna. Kurna, no żebym się znowu nie wpierdzielił na jakąś minę jeszcze gdzieś. Chyba to już wszystko. Tutaj ok, martwy korp niech mu będzie. Dobrze, stalowa rura. Decyzja o przejęciu nieruchomości. No tak. Warsztat podupadł i przejęli nieruchomość i gościowi cyberpsychoza siadła na dekiel. Trzeba teraz ostrożnie, kurna, bo tu z góry mogłem nie wszystko widzieć.
Na pewno mogę? No niby mogę, kurde, dobra. Ojojoj. Dobrze. Dobrze. Proszę bardzo, jaka niespodzianka. Jeszcze za ścianą, kurde, była mina. Ale numer. Co to za jakiś piec? Dobra, tutaj nic nie ma. I tutaj jeszcze mina, czy ja już ją wcześniej ciachnąłem? Wcześniej ją ciachnąłem, okej. Całe szczęście. Tutaj zamknięte, tutaj zamknięte. Tutaj następny jakiś korp. Ale z niego nic nie wydobędziemy. Okej. Nie idźcie tą drogą. Klucz francuski na ryj i palce w imadło. <laughs> Tak. Zatem przeszukujemy w dalszym ciągu okolicę. Tutaj spokój, tutaj jest jeszcze martwy korp. Tak. Epickie komponenty do ulepszeń, bardzo fajnie. Fakt, że ja generalnie rzadko z tego korzystam. Z tego prostego względu, że broni można znaleźć tyle, że bez większych ulepszeń można sobie co chwila coś zmienić. No ale czasami się te ulepszenia jednak przydają. Dobra, tutaj załatwione. Co my tu jeszcze mamy poszukać? Tutaj nie, tutaj... Przeszukaj komputer, aby znaleźć więcej informacji. Ale komputer kurna gdzie? A tu jest komputer. Wiadomości, sztuki 3. O co chodzi z tą licencją? <laughs> Ale kurna numer. Tak, czujesz się zagrożony? Nie da się oszukać. Do Reginy. Okej, zatem pyk, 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 Regina, otwórz komunikator.
Okej. Zakończono. O, i wpadły punkty. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Tu już możemy normalnie, legalnie wyjść, na szczęście. Dobra. Zadanie ukończone. Bardzo przyjemnie. Mapa. Tutaj coś mamy. Żeby nie było daleko. Żeby nie było daleko, to lecimy. 200 metrów z kawałkiem. Z buta sobie ciachniemy. No kurde. Oj, Regina.
W kafejce na nabrzeżu doszło do strzelaniny. Rozejrzyj się tam, okej? Jeśli to cyberpsychoza, to jestem zainteresowana żywą osobą.
Okej. Znowu cyberpsychoza. Seaside Cafe. Okej. Zlokalizuj cyberpsychopatkę. To popularna kawiarnia i tak dalej. No dobra, niech by było. Dobra, spójrzmy za... Kurna, no mam nadzieję, że min tutaj nie będzie więcej. Trzeba się rozglądać troszeczkę. Troszeczkę nieco. Co my tam? Klimatyzacja. Dobra. Czyli co? 1C. 7A. Oj, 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 oj. 1C 55. Gdzie tutaj, kurde? 1C 55, 1C 7A. Tak? Dobra. Wejście. 1C 55. 1C 7A. Czy coś tu zadziała? Chyba nie. Chociaż kto wie, kto wie. Trzeba sobie broń wyciągnąć od razu na dzień dobry. Radio. Coś tam, cywile. Pokonaj napastniczkę. No pokonamy, kurde. Bez pokonania ani rusz. Ujawnianie interfejsów. Coś z tego wyjdzie? Chyba nie. A co to tutaj? Aha, antena satelitarna plus kilka nie wiadomo czego.
A gdzie jest napastniczka? Powiedzcie, dobrzy ludzie. Na dole? Na dole? Tu jakieś wskazówki? Też na dole? Co zaszło? A tam, troszeczkę pani siadło na dekiel. No i dobra, trudno. Oj, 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 jaka pani jest wysoko wymagająca. Szybko poszło. W ogóle założyłem sobie tłumik, który z jednej strony odrobinę zmniejsza obrażenia, ale z drugiej strony jest większa. <laughs> Dobra, zbieramy teraz wskazóweczki. No trup, no widzimy, że trup. Amunicja do strzelb, coś tam, coś tam. Czapka Arasaki. Jest plan zdjęciowy. Niechby było. Fotograf. Euro, dolary. No, co jest? Reflektor. Tak, plan zdjęciowy to już wiemy. Nie. Para młoda. Coś tam, coś tam. Euro, dolary. Schemat Armadillo. Który to już raz schemat na Armadillo wpada mi. Tutaj coś jeszcze pokazuje. Pyk. Jeszcze jakieś zwłoczki. Pracowniczka korporacji. Ok. Ale tutaj mi się zebrało.
Dobra. Nie wiem, o co chodzi. Niech by było. Deszcz zaczął padać? No ale dowcip. Teraz trzeba się tam dostać na górę z powrotem nazad. Damy radę? Czy nie wejdzie? Oj, nie dam rady. Trzeba kurna jakoś dookoła. Och, to jest niedobre. Chyba tędy. Dobra, tędy lepiej. No to łubudu. Została nam tylko napastniczka do przeszukania. Malorian, fajny Malorian. Wiadomość. Oto nadejdzie czas zemsty i białego światła, czas zimnego chromu i czas pogardy. To chyba parafraza tego, parafraza Władcy Pierścieni, jeżeli dobrze kojarzę. Dobra, wyślij wiadomość do Reginy. Coś tu mi jeszcze pokazuje? Jakieś wskazówki? No tak, no to jest napastniczka, tak. Brak przynależności, to wiemy. No tu jeszcze jakaś... Coś jest, nie, coś jest, nie wiem co. No to kurna cały ten system. Dobra. Wyślij wiadomość do Reginy. Regina, wysyłam. Dobra. <laughs> Dorobiłem szczęśliwe zakończenie. <laughs> Ale kurde, oj, oj, oj. To nie było prawdziwe wesele, tylko plan tego twojego serialu. Ja pierdzielę. Jaka wiadomość, dobra. Trudno, nie wiem, o co tu chodzi, ale niech już będzie. Zadanie zakończone, 2900 wpadło. Kurde, miałem nadzieję na więcej, no ale dobra, niech będzie. Hop zatem na górę. Hop zatem na górę i... No i tu sobie kończymy, no akurat dwa zadanka poboczne, tak sam raz na odcinek. W następnym odcinku będziemy dalej coś działali. Oczywiście zapraszam do oglądania, do śledzenia dalszej przygody. No a tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć.